Cześć, jesteśmy firmą WINCARS. Od kilku lat zajmujemy się sprowadzaniem samochodów z USA i Kanady do Polski, Bułgarii i Rumunii. Dziś chcę Wam opowiedzieć, jak wygląda ten proces. W Ameryce uszkodzone samochody są sprzedawane przez ubezpieczalnie w domach aukcyjnych. Najpopularniejsze z nich to Copart i IAAI. Rynek jest tak skonstruowany, że nawet uwzględniając koszty transportu i odprawy celnej, zakup takiego auta jest bardziej opłacalny niż kupno w Polsce. Domy aukcyjne ustalają niskie ceny wywoławcze, ponieważ nie opłaca im się przechowywać dużej liczby samochodów. Ich zysk opiera się na wolumenie sprzedaży. Pierwszy krok to ustalenie z klientem preferencji co do modelu i budżetu. Następnie podpisujemy umowę, a klient wpłaca wadium. Jest to forma naszego zabezpieczenia. Po tym nasz doradca rozpoczyna poszukiwania auta zgodnie z ustaleniami. Zadaniem doradcy nie jest tylko znalezienie ofert, ale także dokładna ocena stanu technicznego i sprawdzenie historii pojazdu. W tym celu w USA wykorzystuje się raport Carfax, który zawiera informacje o właścicielach, uszkodzeniach oraz szczegółową historię serwisową. Nasz pracownik przesyła komplet informacji klientowi, informuje o szacunkowej cenie zakupu oraz kosztach ewentualnych napraw. Gdy klient zatwierdzi wybrane auto, czekamy na aukcję. Możemy licytować sami lub przy obecności naszego klienta, na przykład za pomocą wideorozmowy lub stacjonarnie w naszym biurze. Podczas licytacji stopniowo podbijamy stawkę, nie przekraczając ustalonego budżetu. Jeśli nasza oferta okaże się najwyższa, auto jest nasze. Gratulacje! Po wygranej aukcji klient dokonuje płatności, otrzymuje dane do przelewu i samodzielnie opłaca auto oraz jego transport. Dodatkowo może wykupić ubezpieczenie na czas podróży auta w kontenerze. Następnie auto jest przewożone z parkingu do portu, ładowane na statek i płynie do Rotterdamu. Przez cały czas mamy dostęp do śledzenia samochodu. Na naszej stronie jest specjalna zakładka, gdzie można śledzić swój samochód. W Rotterdamie auto jest rozładowywane i przechodzi odprawę celną. Na sam koniec auto jedzie do Polski pod wskazany adres. Nasz pracownik przygotowuje wszystkie niezbędne dokumenty. Cały proces trwa około 2 miesiące i pozwala zaoszczędzić 30-40% w porównaniu z ceną na rynku krajowym. Brzmi świetnie, prawda? Mamy nadzieję, że udało nam się w prosty sposób wyjaśnić, jak wygląda proces importu auta z USA i Kanady. Jeśli macie pytania, możecie do nas zadzwonić, wysłać zapytanie poprzez formularz na stronie i w mediach społecznościowych lub odwiedzając nasze biuro w centrum Warszawy. Czekamy na Was, aby pomóc w spełnieniu Waszych motoryzacyjnych marzeń.